Chodź, Adrian. No przecież byłeś na polowaniu, chodź.
Kiełbasę przyszedł.
A, masz zadanie od prezesa, chyba że tak.
Dobra, koledzy, dziękuję bardzo za udział w dzisiejszym polowaniu. Było bardzo takie polowanie sympatyczne i jednocześnie na tą liczbę myśliwych bardzo udane. Dwa drapieżniki na pokocie, pięć kogutów. O, to jeden mi przybył.
Pięć.
Krystian chyba jeszcze strzelił.
Mhm.
Tak, ja dwa, ty dwa.
U, to dwóch króli jest, kurwa, to medal.
Przegryź go. Dawaj tą siekierę.
Kurwa, ale, ale szczere złoto nie mogę ugryźć. Dobra, to w takim razie y, ogłaszam, że królem dzisiejszego polowania oczywiście, to jest tak, król, to królem dzisiejszego polowania, a nie, zostaje kolega Krystian Śniegulski i Bary.
Brawo. Daj Baremu chociaż polizać medal.
Gratuluję. Yy, wicekrólem zostaje kolega Piotr Wysota i jego wierny pomocnik Hubert. Yy, I, I drugim wicekrólem dzisiejszego polowania zostaje kolega Artur Ligocki. Gratuluję.
Dziękuję bardzo. Ciężko mi jest ukryć łzy wzruszenia, <laughs> ale bardzo dziękuję.
Dobrze przytuliłem? Dobrze, bo nie mam okularów.
A dla pudlarza nie ma?
Dobra, dziękuję koledzy. Teraz tak, kto chce kogutka? Proszę bardzo.
No ja po...